W Górach Kaczawskich, w niewielkiej odległości od Świerzawy, leżą zabudowania Lubiechowej. Do końca drugiej wojny światowej była to Hohenliebenthal. Najprawdopodobniej zalążki tej osady istniały już w połowie trzynastego stulecia, natomiast pierwszy raz wymieniono ją w dokumentach biskupstwa wrocławskiego w roku tysiąc trzysta piątym. Miał tu istnieć myśliwski dwór Henryka pierwszego Jaworskiego, który książę wraz z wsią odsprzedał w roku tysiąc trzysta siedemnastym. Od szesnastego stulecia aż do dziewiętnastego wieku fragmenty Lubiechowej były głównie w rękach rodziny von Zedlitzów. Podział wsi skończył się w połowie osiemnastego wieku po zakupieniu całości tutejszych dóbr przez Kaspara Ottona von Zedlitz. W roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym niepodzielnym panem scalonego majątku stał się kolejny przedstawiciel rodu Zedlitzów, trojga imion Kaspar Konrad Gottlieb. Tenże jednak włości odsprzedał w roku tysiąc osiemset dwudziestym piątym tajnemu radcy stanu von Bulwowi. Ów polityk po trzynastu latach zbył dobra na rzecz księcia Adama Czartoryskiego, posiadacza majątku w Ciszycy koło Kowar. Bardzo szybko, bowiem już po czterech latach książę Adam pozbył się lubiechowskiego majątku, sprzedając go Karlowi Gustawowi Ernstowi von Küster.
Tenże w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim uczynił z nich majorat dla swojego syna. Potomek ów był porucznikiem wojska, tudzież deputowanym powiatu. Przed samym zakończeniem drugiej wojny światowej właścicielem dóbr w Lubiechowej stał się doktor Ferdynand hrabia von Magnus Eckensdorf. Jak sarkastycznie podkreślano w informacji o nim, nie jest wiadome, czy w ogóle zdążył tu zamieszkać. Lubiechowa zachowała do dziś sporo dawnych, ciekawych zabudowań, ale część obiektów nie wytrzymała próby czasu i braku gospodarzy. A trzeba wiedzieć, iż już na początku dziewiętnastego stulecia pracowały tu między innymi wiatrak i trzy młyny wodne. Jednym z nich był młyn zwany Polnym. Dla jego wzniesienia wybrano niezwykle urokliwy skraj dużego kompleksu leśnego leżący w sporym oddaleniu od wsi. Urządzenia młyna poruszał nurt potoku noszącego przed laty nazwę Głęboki Grunt. Określała ona charakter mocno wciętego w ziemię koryta strumienia. Obiekt ten od dawna zmienił charakter, obecnie część zabudowań młyna to dom mieszkalny. Z byłego majątku górnego prowadzi do niego gruntowa droga obsadzona częściowo maliniakami.
Lubiechowa miała też swoje młyny wodne. Znaleźliśmy jeden z takich obiektów. Oczywiście życie nie jest to młyn, który funkcjonował tu przez całe lata, ale był stosunkowo daleko odsunięty od zabudowań wsi. No, stoimy na takim przepuście. Widać, że po mojej prawej stronie było kiedyś miejsce, gdzie tą wodę spiętrzano. Gdzieś zapewne tutaj w pobliżu była też y, ta cała maszyneria, koło wodne, które było napędzane tym ciekiem. No a tutaj po lewej stronie widać bardzo głęboko wcięty odpływ. Za moimi plecami jeden ze zrujnowanych obiektów, które tutaj kiedyś służyły temu całemu kompleksowi młynarskiemu. Bardzo piękne, urokliwe miejsce, ale już od dawna nie służące rolnictwu.
Charakterystycznym obiektem Lubiechowej, remontowanym pieczołowicie przez nowego prywatnego właściciela od roku dwa tysiące trzynastego, jest Pałac Środkowego Folwarku. Budowla powstała najprawdopodobniej w połowie osiemnastego wieku, gdy wsią władał Kaspar Otto von Zedlitz. Klasycystyczny wygląd rezydencja ta miała otrzymać, gdy dobrami władał kolejny właściciel, minister von Bülow. W trakcie prowadzonej wtedy przebudowy wzniesiono boczne skrzydła gmachu. Podczas drugiej wojny światowej umieszczono tu dom dla matek prowadzony przez Narodowo-Socjalistyczną Ludową Opiekę Społeczną. Dolny Śląsk przez długi czas był bowiem poza zasięgiem alianckich nalotów. Z tego okresu pochodzą fotografie wnętrz zaadaptowanych na potrzeby placówki. Utrwalono na nich widok dwóch sypialni i jadalni. Po wojnie w pałacu mieścił się dom wczasowy Polskich Kolei Państwowych, a po roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim ośrodek kolonijny. Potem pozbawiony gospodarza dwór był długo dewastowany i rozszabrowywany. Przed jego frontem stoi pomnik poświęcony ofiarom zbrodni niemieckich. Do pałacu przylegają pozostałości parku z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Innym znanym obiektem w okolicy Lubiechowej jest stary, nieczynny kamieniołom.
Bardzo pięknym miejscem w okolicach Lubiechowej jest takie wzgórze Chmieleń, które wypiętrza się na wysokość około czterysta dwudziestu czterech metrów i tutaj właśnie w tym takim ukształtowaniu terenu powstał kiedyś kamieniołom. Ten kamieniołom jest o tyle ciekawy, że on się znajduje w tak zwanym rowie świerzawskim, gdzie można znaleźć do dzisiejszego dnia jeszcze agaty, ametysty. Zresztą tutaj zdarzają się takie właśnie wyprawy specjalne, które poszukują tych minerałów, a w ogóle przez długie lata wydobywano tutaj ten materiał. Było to ważne miejsce ze względu przede wszystkim na to, co można tu było pozyskać, a dzisiaj, kiedy się zjawi ktoś w tym wąwozie, to znajdzie też miejsce do wypoczynku. Co prawda niestety jak zawsze sporo tu jest śmieci, niestety nie potrafimy uszanować takich malowniczych miejsc, natomiast jest tablica informująca i o Lubiechowej trochę, i o innych takich ciekawostkach. Natomiast jeszcze raz powiem, że to wzgórze Chmieleń, które jest już z daleka widoczne, to jest jeden z takich ciekawych przyrodniczo e, punktów w Lubiechowej. Innym jest tak zwane Okole, ale o tym powiem nieco więcej wtedy, kiedy będziemy tam w pobliżu tego miejsca. Natomiast jeśli chodzi o Tą część Lubiechowej, czy tą część okolic Lubiechowej. Warto wiedzieć, że to tutaj też w tej okolicy po, jeszcze przed wojną funkcjonowała i dużo wcześniej niż przed drugą wojną światową funkcjonowała okazała cegielnia. Ona produkowała bardzo dobre materiały budowlane, które rzeczywiście przysłużyły się też do wznoszenia tutaj na tym terenie obiektów trwałych.
Kamieniołom tego typu nazywany bywa stokowym. Ze względu na zainteresowanie nim kolekcjonerów minerałów, obiekt ten doczekał się także fachowych publikacji. Zarówno wzgórze Chmieleń, jak i wyrobisko należą do wąskiej wychodni permskich skał wulkanicznych. Są one dość powszechne w regionie kaczawskim. Pierwotnie były lawą, która w momencie stygnięcia tworzyła pęcherze pogazowe. Chalcedon spotykany jest tu najczęściej pod postacią agatu o jasnych i ciemnych warstwach. Ponadto zbieracze odkrywali w wyrobisku kwarc mleczny, rzadziej przeźroczysty kryształ górski, tudzież kwarc dymny i ametyst. Trafiali także na poszukiwany kwarc fioletowy, ametyst. Miejsce to chętnie odwiedzają ludzie podziwiający tu przyrodę, bujną zielenią dekorującą zbocza wyrobiska uczynionego przez człowieka. Miłośnicy pięknych panoram okolicy udają się także za ostatnie południowo-zachodnie zabudowania Lubiechowej na punkt widokowy Okole.
Jesteśmy w tej chwili z kamerą w bardzo atrakcyjnym miejscu, właściwie u podnóża tego miejsca. To jest miejsce, które nazywa się Okole, które znane było już w połowie dziewiętnastego wieku, a w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym, to zresztą można tutaj przeczytać na tej tablicy informacyjnej, zostało to wzniesienie z punktem widokowym umiejscowione już w przewodnikach turystycznych. To około siedemset dwadzieścia metrów nad poziomem morza znajduje się najwyższy punkt tego wzniesienia. Kiedyś według różnych przekazów miała tam stać drewniana wieża widokowa, a u podnóża znajdowała się i nadal znajduje się, przynajmniej w części, taka drewniana chatka, gdzie można się było schronić w czasie jakiejś niepogody.
Warto byłoby podejść na samo wzniesienie, ponieważ stamtąd widok roztacza się naprawdę na całą okolicę. Jak piszą w dzisiejszych przewodnikach, to jest trzysta sześćdziesiąt stopni możliwości obserwacji w okolicy. Stamtąd widać najciekawsze wzniesienia, między innymi Ostrzycę Proboszczowską. Widać stąd nawet wzniesienie, na którym znajduje się Zamek Grodziec. Jest to jedno z takich bardziej urokliwych miejsc w okolicach, w bezpośrednim właściwie nawet sąsiedztwie Lubiechowej i często można tutaj spotkać licznych turystów. Oczywiście dzisiaj jest nieco chłodniej, ale wtedy, kiedy są wielkie upały, ludzie nie zadają sobie tak wiele trudu, żeby wejść na samo wzniesienie, ale zachęcam przynajmniej wszystkich tych do poznania właśnie tej historii, którą tutaj na dole można sobie po prostu przeczytać. I ci, którzy mają czas, mają taką pasję wędrowniczą, na pewno zechcą to wzniesienie zobaczyć, wejść tam na górę. Tym bardziej, że tak jak już wspomniałem, od ponad stu pięćdziesięciu lat przybywają tutaj turyści, żeby właśnie skorzystać z tego miejsca, z którego tak wiele można zobaczyć w tutejszej okolicy.
Na fotografiach tego miejsca sprzed lat widnieje jego dawna pruska nazwa Hogolie. Nadano ją w połowie dziewiętnastego wieku. Ten najwyższy szczyt grzbietu północnego Gór Kaczawskich to także jedno z najwyższych wzniesień Gór Kaczawskich. Po drodze na punkt widokowy wędrowcy dostrzegają strzałkę o nazwie Leśna Ambona, sterczącą na wzgórzu Świerki. Niegdyś był to pomnik przyrody. Wracając z Okola do wsi, mija się po prawej stronie drogi ruiny dworu, stanowiącego niegdyś najważniejsze domostwo górnego folwarku.
Wśród majątków, które funkcjonowały niegdyś w Lubiechowej, miały te gospodarstwa specyficzne nazwy. Znajdował się też tak zwany górny majątek i w tej chwili stoimy przed dworem stanowiącym niegdyś jego najważniejszą część, przynajmniej jeżeli chodzi o mieszkańców. Powstał ten obiekt najprawdopodobniej około tysiąc pięćsetnego do tysiąc pięćset dwudziestego piątego roku. Tak przynajmniej podawane jest to w informacjach. Natomiast w tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym przebudowywano tą budowlę. No dzisiaj, jak widać, stanowi właściwie już chyba skrajną ruinę. Nie wiadomo, czy kiedyś podniesie się z tego, co stan, w jakim dzisiaj zastajemy. Na pewno wyłożenie ogromnej kwoty chyba nie miałoby sensu, chociaż jest obiekt zabytkowy. Przypomnę, że jeżeli to były lata tysiąc pięćset, tysiąc pięćset dwadzieścia pięć, no to, to, to jest rzeczywiście długa historia za tym, za tym budynkiem. Ale ciekawostką jest to, że stąd prowadzi też droga, która na właściwie skraju już poza wioską kończyła się przy takim młynie, a tych młynów było tutaj więcej w Lubiechowej. Zresztą w ogóle dawna Lubiechowa no, miała chociażby dwa kościoły, były dwie szkoły, był budynek, gdzie mieszkał pastor. Nie była to wieś największa w tym rejonie, ale była na pewno wsią bogatą. A wracając jeszcze do tego majątku, przy którym w tej chwili, przy tych resztkach tego majątku czy tego dworu stoimy, no to na pewno warto wspomnieć, że tutaj różne rodziny były związane z tym, z tym, z tym tutaj akurat folwarkiem, i Cedlice, i, i, i inni. To jest rzeczywiście tak jak większość tych wszystkich takich folwarków kiedyś ym, ym, dotyczyła taka historia. One przechodziły często z rąk do rąk, właściciele zmieniali. Także jeżeli chodzi i o ten tutaj folwark, podobnie było.
Chociaż nie jest znany budowniczy dworu, to wiadomo, iż w różnym czasie udziały w tutejszych dobrach miały rodziny von Polsnitz, von Reibnitz, von Braun, von Reideberg, von Fürst, tudzież von Zedlitz. Pod koniec dziewiętnastego wieku dwór przekształcono w spichlerz, a po drugiej wojnie światowej wykorzystywano jeszcze jako magazyn.
Niewątpliwie najcenniejszym obiektem Lubiechowej jest tutejsza świątynia. To kościół, który powstał mniej więcej w latach tysiąc dwieście sześćdziesiąt do tysiąc dwieście siedemdziesiąt i taka też informacja jest tutaj podana na tablicy. Natomiast warto wiedzieć, że takim właściwie bezcennym elementem tej świątyni wyposażenia, bo to można w ten sposób nazwać, chociaż tutaj się mówi o, o takich malunkach umieszczonych we wnętrzu prezbiterium, są freski. Tych fresków jest tam kilka. One ukazują nie tylko takie sceny religijne, ale też przypominają częściowo o historii. Na jednym z fresków jest między innymi święta Jadwiga, to taka słynna postać z kościołem trzymanym na ręce, jako że była ona fundatorką wielu świątyń. Jeśli chodzi o otoczenie tego kościoła, jest również bardzo ciekawe. Już sama ta e, brama, to wejście przypominające jakiś taki gród obronny jest bardzo interesujące. Jeśli chodzi o wszystkie te elementy wystroju, one na pewno stanowią wielkie bogactwo, dziedzictwo kultury. No niestety z zewnątrz świątynia jest no może nie tak atrakcyjna, natomiast zapewne utrzymanie jej, no to są potrzebne konkretne na to środki. Warto zachęcić do jej odwiedzenia, ale oczywiście ze wcześniejszym uwzględnieniem informacji, żeby ktoś mógł tu przyjść, otworzyć. Dlatego tylko sygnalizujemy, że taki piękny obiekt tutaj w Lubiechowej jest, że jest to naprawdę reklamowane i słusznie jako jedno z największych takich dziedzictw kultury na tym terenie, zachowanych dla potomnych.
Dzięki wielkiej życzliwości osób dbających na co dzień o wygląd i bezpieczeństwo kościoła, mogliśmy wejść z kamerą do tej wiekowej świątyni. Jej wnętrze robi ogromne wrażenie. To naprawdę jeden z najcenniejszych zabytków Pogórza Kaczawskiego. Od czasów wzniesienia w latach tysiąc dwieście sześćdziesiąt do tysiąc dwieście siedemdziesiąt jego kształt zmieniały wspomniane już przebudowy, zwłaszcza ta dokonana w dziewiętnastym wieku. Lubiechowej także nie ominęły w przeszłości burzliwe prądy reformacji religijnej, jak wiele innych świątyń katolickich, i ten katolicki kościół był również czasowo zawłaszczony przez protestantów. To masywna budowla wzniesiona z kamienia, której główną częścią jest prostokątna nawa i nieco mniejsze od niej prezbiterium. Bryłę wzbogaca prostopadłościenna wieża zwieńczona ostrosłupowym hełmem. Prawdziwe bogactwo zdobnicze prezentuje wnętrze z czternastowiecznymi freskami przedstawiającymi trzech króli oraz świętego Jerzego toczącego bój ze smokiem. Są też inne wizje sądu ostatecznego i stworzenia świata. Ważnym zabytkiem w prezbiterium jest polichromowany ołtarz z tysiąc sześćset trzynastego roku wykonany przez jeleniogórskiego mistrza Szesbela. Data jego powstania widnieje na tylnej ścianie ołtarza. Cenny przedmiot liturgiczny stanowi też kamienna chrzcielnica, dzieło rzemieślnika Bergera z Legnicy, wyrzeźbiona przez niego w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Wewnątrz i na zewnątrz kościoła w ściany świątyni wmurowano epitafia z szesnastego i siedemnastego wieku, także całopostaciowe przedstawiające między innymi członków rodu von Zedlitz. Lubiechowski kościół pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła otacza kamienny mur z masywnym piętnastowiecznym budyneczkiem bramnym. W Lubiechowej był także kościół ewangelicki. Ta dużo młodsza budowla jeszcze częściowo istnieje, od lat nie spełnia jednak funkcji sakralnej. Niegdyś we wsi stały pomniki wojenne z lat tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden oraz tysiąc dziewięćset czternaście tysiąc dziewięćset osiemnaście. W ostatnim okresie wybudowano tu wiele nowych domów, między innymi przy ulicy Wczasowej, wiodącej do nieczynnego kamieniołomu. Dawno temu funkcjonowała przy tym trakcie cegielnia, ale to już odległa przeszłość.